Nie ma się co przejmować tym, co mówi hołota. Pierwsze 40 lat życia dostarcza nam tekstu, reszta jest komentarzem. Co ludzie zwykle nazywają swym losem, jest przeważnie tylko ich własną głupotą. Religię możemy przyrównać do przewodnika, który prowadzi ślepego. Chodzi bowiem tylko o to, aby ślepy doszedł do celu, a nie o to, aby wszystko widział. Kto jest okrutny w stosunku do zwierząt, ten nie może być dobrym człowiekiem. Zdrowy rozsądek może zastąpić prawie każdy stopień wykształcenia, ale żadne wykształcenie nie zastąpi zdrowego rozsądku. Samotność jest przeznaczeniem wszystkich wybitnych umysłów. Są trzy fazy ujawniania się prawdy. Najpierw prawda jest ośmieszana, potem spotyka się z gwałtownym oporem, a na koniec traktowana jest jako oczywistość. Bogactwo jest jak woda morska. Im więcej pijesz, tym większe masz pragnienie. Czego twój wróg nie powinien wiedzieć, nie mów przyjacielowi. Zdrowy żebrak jest szczęśliwszy niż chory król.